Północny biegun magnetyczny Ziemi oficjalnie się przemieścił, co wpływa nawet na dokładność GPS w waszych telefonach. Ja jestem Konrad i polecam mnie obserwować. To, że pole magnetyczne Ziemi się przemieszcza, wiemy od dawna, ale ostatnio robi to w zaskakującym tempie. Mniej więcej od XVI wieku biegun powoli przemieszczał się wokół Kanady, ale w ciągu ostatnich 20 lat przyspieszył w kierunku Syberii, osiągając prędkość przemieszczania się 50 km rocznie. Badania sugerują, że za przesuwanie się bieguna magnetycznego odpowiadają dwa gigantyczne płaty magnetyczne znajdujące się pod Kanadą i Syberią. I to serio oznacza, że trzeba na nowo ustawić wiele przyrządów nawigacyjnych, bo na przykład podróżując w linii prostej z RPA do Wielkiej Brytanii, czyli na odległość jakichś 8,5 tysiąca kilometrów, przy użyciu starego ustawienia bieguna magnetycznego pomylilibyśmy się o jakieś 150 kilometrów, nie trafiając w cel. Zwykle takich korekt w ustawieniach dokonuje się rutynowo co 5 lat, ale ostatnio trzeba je czasami wprowadzać awaryjnie. Ale spokojnie, GPS w waszych telefonach dostanie automatyczne poprawki, nie trzeba nic robić.